No to może teraz ja zaśpiewam.
O,
Będzie to historia o pewnej dziewczynie, którą spotkałam w jednej z tych knajpek za trzy grosze w Soho. Ta dziewczyna była tam pomywaczką i wszyscy się z niej śmiali. Ona wtedy opowiedziała im takie rzeczy, o których wam zaraz opowiem. Musicie sobie wyobrazić. To jest lada, a to ścierka, którą ta dziewczyna zmywała naczynia. Tam, gdzie stoicie, stali ci panowie, którzy się z niej śmiali. I teraz któryś z was, na przykład pan, powie: ciągle jeszcze zmywasz te naczynia, Jenny?
Ciągle jeszcze zmywasz te naczynia, Jenny?
A potem następny, na przykład pan. No to kiedy przypłynie ten twój okręt, piracka narzeczono?
E, no to kiedy przypłynie ten twój okręt, Jenny?
Pirat.
Piracka.
Piracka narzeczono?
A teraz ja. No i państwo widzicie, jak kufle tu zmywam i łóżka w numerach wam ścielę i dajecie mi napiwki, oglądając po całych dniach ten parszywy hotel i na mnie ten parszywy łach, ale wiecie o mnie tak niewiele. Ale wiecie o mnie tak niewiele. Aż raz w porcie wieczorem będzie krzyk. Spytacie, co to za krzyk w porcie? Czy to jakiś znak? I ktoś, widząc, jak z uśmiechem zmywam kufle, powie, co ją rozśmieszyło tak? A to okręt o siedmiu żaglach i czterdziestu armatach podpłynął pod brzeg. Ktoś powie, idź wycierać kufle, moje dziecko, i może mi pensa da. I wezmę tego pensa i pójdę wam łóżka słać, ale nikt z was nie będzie w nich tej nocy spać, ani wiedzieć jeszcze nie, kim jestem ja. Ani wiedzieć jeszcze nie, kim jestem ja. Nagle w porcie zrobi się zgiełk i wrzask. Co to za okropny wrzask w porcie? Spyta któryś gość. I ktoś, widząc, jak z uśmiechem patrzy w okno, powie, skąd w jej uśmiechu taka złość. Wtedy okręt o siedmiu żaglach i czterdziestu armatach ognia dla wszystkich dział. Moi państwo, chciałabym usłyszeć wasz śmiech, kiedy runie pierwszy dom rozbity. Całe miasto starte zostanie na miał, tylko ten fałszywy hotel będzie dalej stał. I spytacie, kto w nim mieszka taki znakomity. I spytacie, kto w nim mieszka taki znakomity. Będzie w hotelu tej nocy krzyk i pytanie, czemu on też nie poszedł w gruz i dym. Aż ktoś widząc, jak wychodząc będę rankiem, spyta, co? To ona mieszkała w nim. Wtedy okręt o siedmiu żaglach i czterdziestu armatach wciągnie flagę na maszt. W południe stu piratów zejdzie na brzeg i wkroczą w te mroczne cienie. Wywloką tu wszystkich spoza wszystkich drzwi i w kajdany zakutych przyprowadzą mi. I spytają, kto z was ma iść na stracenie. I spytają, kto z was ma iść na stracenie. I zapadnie cisza w porcie tego dnia, kiedy zapytają mnie, kto z was umrzeć ma. A ja na to im odpowiem: wszyscy! I co spadnie głowa, to ja krzyknę: hopla! Wtedy okręt o siedmiu żaglach i czterdziestu armatach zabierze mnie w dal.
Brawo! Brawo! Wow!
Ale fajnie, szanowna panienka to odstawiła.
Fajnie? Co znaczy fajnie? To jest sztuka, a nie żadne fajnie.
Tak jest.
No. Wspaniale to zrobiłaś, moja droga Polly.